Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku, w którym zabieram Was do domu sto dwadzieścia metrów, ponieważ jest teraz stan surowy zamknięty, ponieważ my zostawiliśmy ten dom w stanie surowym otwartym, ale z tego co się dowiedzieliśmy, inwestor zamontował okna, a my od poniedziałku mieliśmy wchodzić na elewację, ponieważ mamy tam wykonać jeszcze elewację. Więc postanowiłem pojechać i Wam pokazać, jak wygląda stan surowy zamknięty, bo dużo osób nawet nie wie, czym się różni stan surowy otwarty od zamkniętego oraz jakie są te okna. Z tego co mi wiadomo, jednego okna nie ma, bo jest problem z szybą. Chodzi chyba o to duże, no ale zobaczcie mniej więcej, jak wygląda teraz budynek. W odpowiedzi na Wasze zapytania, dlaczego te ściany są takie mokre, już prawdopodobnie znalazłem przyczynę, ponieważ dopóki nie było tutaj kostki, ściany nie były mokre. Jest oczywiście izolacja od fundamentów, jest izolacja od gruntu, jest wszystko zastosowane tak, jak powinno być, ale jak przyszła kostka, no to niestety mamy widoczną wilgoć, która ciągnie od dołu. No i z tego co się orientowałem, pytałem, po prostu kostka jest za blisko budynku, jest na ścisk, przez co idzie wilgoć do góry. Więc teraz zgłosiłem ten problem, mają przyjechać chłopaki, ściągnąć tą kostkę, która jest najbliżej budynku, przeciąć, zrobić dylatację, bo powinno się zrobić między jeden a dwa centymetry na piasek i wtedy już nie powinno być tego problemu. Więc mam nadzieję, że to szybko się rozwiąże, bo trochę mnie denerwują te mokre ściany oraz masa osób się pyta, co się dzieje, bo na przykład tutaj tego nie ma, tutaj tego nie ma i z tamtej strony tego nie ma, więc tam, gdzie jest odstęp delikatny od ściany, nie ma tego problemu. Natomiast tutaj, gdzie jest na ścisk, to są właśnie efekty. Jeszcze zanim pojedziemy, chciałem Wam pokazać, co tutaj mamy ciekawego między budynkami, ponieważ specjalnie dla Was zrobiliśmy balię ogrodową, z której można korzystać. Kaczuszka temperaturę nam wskazuje. No i można przyjeżdżać, kąpać się, odpoczywać, testować nasze domki, tak jak wspominaliśmy niejednokrotnie, całkowicie za darmo. Natomiast temat tej balii oraz jak dbam o wodę był w innym odcinku, więc zapraszam do oglądania, ponieważ ta woda ma prawie miesiąc czasu. No nie cały miesiąc, bo trzydziestego grudnia została wlana, a dzisiaj mamy bodajże dwudziesty pierwszy styczeń. No to prawie miesiąc czasu, a nie widać w ogóle, żeby ją trzeba było wymieniać. A dużo osób ma problem z wodą. Dlatego nagrałem Wam odcinek, jak dbam o moją wodę w balii. Więc zapraszam osoby zainteresowane, które miały taki problem jak ja na początku, czyli co dwa trzy dni wymiana wody i mycie wszystkiego, do tego, żeby sobie obejrzały odcinek, jak dbam o wodę i już nie będziecie mieli tego problemu. Dobra, jedziemy, ponieważ mamy jakieś dziesięć kilometrów do przejechania.
I musimy jeszcze wrócić. A w międzyczasie muszę odebrać trochę towaru, ponieważ weszliśmy teraz na opcję budowy domu z materiałem, dlatego też wozimy towar na poszczególne budowy. Ale o tym powiem w następnym odcinku. Jesteśmy na miejscu. Tak teraz wygląda dom sto dwadzieścia metrów, czyli to jest stan surowy zamknięty. Ponieważ dużo osób nawet nie wie, co to jest stan surowy zamknięty i uważa, że stan surowy zamknięty to jest dach. Natomiast to są drzwi i okna, to jest stan surowy zamknięty. Stan surowy otwarty to jest bez drzwi i bez okien. I to jest właśnie ta różnica, więc dużo osób pyta się, czy robimy stany surowe otwarte, czy zamknięte, więc my nie wstawiamy okien, ponieważ jak sami widzicie, okna są dopiero wstawiane w tym momencie, a inwestor je zamawiał prawdopodobnie w listopadzie, więc mamy dwudziestego pierwszego stycznia i jeszcze jednego okna nie ma. Takie będą drzwi. Oczywiście nie mam klucza, ale od tamtej strony wejdziemy, bo nie ma okna. Więc drzwi fajne. Widzę, że klamki nie będzie. Tu jest guzik. Patrzcie. Będzie się naciskało. I one będą się otwierać. Bardzo fajna opcja. Ja u siebie też takie zrobię. Okna kolor antracyt, drzwi kolor antracyt. Zresztą wszystko tu jest w kolorze antracyt ze względu na dach. No i prawdopodobnie teraz jest najmodniejszy kolor antracyt. Chodźmy do środka. Muszę tylko patrzeć pod nogi, bo tutaj studzienka jakaś była. To były kiedyś okna. Miały być, e, miały być okna. Znaczy były okna, później kazali nam zamurować, więc nie zamurowaliśmy, bo powinny być tutaj okna. Możecie sobie zobaczyć poprzednie odcinki, jak to wyglądało z oknami. Natomiast tak tył wygląda. O. Tam jeszcze podejdziemy za chwilę. Jak będę szedł do samochodu już, bo trochę jest tutaj śniegu. Natomiast problem polega na tym, że nie ma jeszcze tego, tego największego okna, tych czterech i pół metra. Podobno jest jakiś problem z szybą i że przyjechała tylko jedna. Nie pamiętam, jak tu na projekcie jest, czy tu będą dwie szyby czy trzy, natomiast no nie przyjechało jeszcze w komplecie, więc nie montowali. My oczywiście mamy zlecenie na elewację jeszcze, więc nam to jeszcze nie przeszkadza, bo my się skupimy na trzech pozostałych ścianach, natomiast tutaj podobno w czwartek ma być, czyli za cztery dni, za pięć dni, bo dzisiaj jest sobota, czyli za pięć dni. Co do kosztów tego domu, to możecie sobie zobaczyć w poprzednim odcinku, ponieważ robiłem podsumowanie kosztów, ponieważ my budowaliśmy ten dom z materiałem, więc to była taka nowość, od której w sumie zaczęła się teraz ta przygoda z budową domu z materiałem, ale o tym powiem w następnym odcinku. Na razie chodźcie sobie, zobaczcie. Aha, co do ceny. Wejdźcie sobie na poprzedni odcinek, to sobie tam zobaczycie, ile zapłaciliśmy, bo jest takie szybkie podsumowanie. Oczywiście nie co do złotówki, bo nie pamiętam, nie zapisywaliśmy tego, nie wiedziałem, że aż prawie sto tysięcy osób będzie zainteresowane tym odcinkiem, wtedy bym wam policzył dokładnie. Natomiast faktury już oddałem, więc ciężko mi teraz policzyć co do złotówki. Natomiast tam macie podsumowanie, możecie sobie zobaczyć. Tu są te drzwi, o których mówiłem. I teraz to, co jest ważne. Widzicie to? Tutaj jest elektrozaczep. Więc tutaj A nie będę otwierał, bo to nie wiadomo kiedy było montowane. Poza tym jest mróz, więc ta pianka może jeszcze potrzebować trochę czasu, więc nie będę tego dotykał. To jest do elektrozaczepu. Czyli tamten guzik, który jest w drzwiach, naciskacie i puszcza wam tutaj zamek. Bardzo fajna opcja. U mnie tego brakuje w tym domu, w tym, tym pierwszym, ponieważ wymieniłem drzwi na podobne i nie zamontowałem elektrozamka, tego zaczepu, elektrozaczep. Jest ten problem, że goście, którzy do nas przyjeżdżają, muszą mieć klucze przy sobie, bo jak zostawią w środku, no to już niestety przepadło. Będę musiał kiedyś to naprawić, no ale to kiedyś, kiedyś. Natomiast jak będę budował teraz dom sto sześćdziesiąt metrów, będę chciał zastosować identyczne drzwi, czyli z tym guzikiem z tyłu. Bardzo fajna opcja. Tu jest łazienka. No nieduża. Tu ma być tylko kabina prysznicowa. Tutaj sedes i umywalka. Tutaj, jak wspomniałem wcześniej, nie pamiętam bardzo co, albo kotłownia, albo pralnia, albo jeszcze jedna łazienka. Tutaj to samo, więc albo to, albo to. To jest taka zamiana, więc nie pamiętam. Troszkę średnio widać. Ja zawsze po y, czyimś montażu sprawdzam pod światłem, czy widać takie, o, jak tutaj, że jest to niezapianowane. O, widzicie? Fakt faktem jest krzywo wycięty pustak, bo no, no myśmy murowali, no na kogo mam zgonić? No zdarza się tak, że gdzieś tam gdzieś ta piła zejdzie. Natomiast no pianką można wyrównać takie coś i później tynkiem, natomiast no warto sprawdzać po poszczególnych etapach pracy, bo później będzie ciągnęło tym oknem i ktoś powie, że jest źle zrobione, a teraz można to fajnie uzupełnić. Tutaj ma być pokój. Jeszcze jeden. To okno trochę tak według mnie jest blisko tej ściany. Oczywiście to jest moja opinia, bo ja zawsze wam mówię moją opinię. Nie czyjąś, tylko moją. Ja uważam tak i ja tak mówię, natomiast ja nikomu nie nama- ja nikogo nie namawiam, żeby po mnie powtarzał bądź yy, sugerował się moją opinią. Uważam, że powinno być bliżej środka. Natomiast dla nas, jak chodzi o murowanie, było na pewno lepiej, bo mieliśmy do odcinki mały kawałek pustaka, ale tutaj tak naprawdę bez znaczenia, bo przewiązanie i tak by było z tą ścianą, czyli o tyk, tyk, tyk. Więc to jest jeszcze jeden pokój, strop lekki drewniany, identyczny jak w naszym projekcie domu Adaś siedemdziesiąt, ponieważ długo myśleliśmy nad projektem, długo myśleliśmy nad zastosowaniem stropu, nad ograniczeniem kosztów, no i wymyśliliśmy właśnie identyczny strop jak tutaj. Więc projekt jest na naszej stronie, no wiadomo, nie taki duży. Tu jeszcze jest śmietnik, ale jeszcze nas tutaj nie było od czasu, kiedy skończyliśmy działówki, bo mieliśmy pinczów, mieliśmy tam inne zlecenia, a tutaj dogadaliśmy się z inwestorem, że jak wejdziemy do elewacji, to zamówimy kontener na gruz, zamówimy kontener na odpady ze styropianu i posprzątamy to wszystko, więc to akurat jest przed nami, więc na spokojnie my to zrobimy. Więc tutaj ma być sypialnia, tak jak mówiłem, nie będę jeszcze ruszał, nie będę jeszcze otwierał żadnych okien, bo nie wiem, może można, może nie można, bo tutaj ta, ten montaż był trochę rozłożony w czasie, raz przyjechali jedno zrobili, raz drugie.
No taki ciężki dosyć okres. Natomiast jak będziemy robić elewację, no to prawdopodobnie tak będziemy musieli uchylić i będziemy musieli jakoś tędy chodzić, czy, czy będziemy musieli tutaj e, sprawdzić. No na pewno będziemy z tego korzystać. Więc tu jest sypialnia, tu jest pokój i tutaj miał być jeszcze jeden pokój w tym projekcie. Natomiast inwestor zrezygnował, dlatego ten jest większy i tu jest taka luka. Taka luka. Natomiast tak jak mówię, my budujemy na podstawie tego, co inwestor od nas oczekuje, na podstawie projektu, na podstawie wytycznych od kierownika budowy, na podstawie projektanta, który może coś tam jeszcze zmienić, dlatego mimo tego, że projekt pokazuje taką budowę, to i tak to się zawsze zmienia, bo każdy coś tam dokłada od siebie. Więc nie pokazujemy wam projektów, jakie robimy, bo dużo osób później wypisuje do nas, że jest błędnie, nieprawidłowo, jest nie tak, jest źle, natomiast nawet nie wie, co my tak naprawdę budujemy, bo my ustalamy to z osobami decyzyjnymi, a nie z widzami typu buduję u mojego klienta dom, mam mu zrobić ścianę tak czy tak. Nie, od tego jest klient, od tego jest kierownik budowy, od tego jest projektant i oni za to odpowiadają, klient za to płaci, żeby on decydował, czy chce tak, czy chce inaczej. A nie będę się pytał, a później będzie ktoś mi pisał, że jest niezgodnie z projektem, bo ktoś zmienił zdanie w trakcie budowy, no i zostały takie właśnie, jak tutaj, te różnice. Tak wygląda z zewnątrz, czyli to jest to okienko, o tutaj widać, gdzie miało być drugie, co jest zamurowane. I tu jest to duże od sypialni. Trochę wysoki jest tutaj stan zero, mi się wydaje, bo zobaczcie, gdzie ma być posadzka podtąd. Więc to wszystko trzeba nawieźć ziemią, albo zrobić schodki, zrobić taras, nie wiem, coś trzeba będzie wykombinować. Zresztą garaż tak samo, który jest z naszego projektu ze strony dom dwadzieścia pięć tysięcy kropka p l, też jest wyżej, ale nie aż tak wysoko. Więc tutaj naprawdę jest wysoko, a to nie jest jakiś teren podmokły czy cokolwiek. Wiadomo, że jesteśmy w dołku w stosunku do drogi, natomiast uważam, że troszeczkę jest jednak zawyżone to. Ja bym zrobił sobie niżej. No, dobra moi kochani, ja się z wami żegnam, wypakowuję szybko towar i nagram dla was jeszcze je-, jeden odcinek, w którym powiem, co teraz się zmieniło, jak chodzi o budowę domu z towarem, czyli z materiałem. Yy, no i w sumie tyle. Jadę oddychnąć chwilę, bo pogoda jest niefajna, jest okres chorob, chorób, więc też nie chciałbym tutaj za długo stać, zwłaszcza że od poniedziałku, czyli za kilka dni bierzemy się już ostro za robotę, no chyba że pogoda się utrzyma, no to niestety nie będzie się dało wejść jeszcze. Natomiast jak będzie się dało, no to podstawa, no to musimy tą folię ładnie poodcinać, musimy zrobić listwy startowe, które mam na aucie, musimy zagruntować te ściany, musimy poodcinać nadmiar pianki, jak już jest odpowiednio stężana, odpowiednią konsystencję, będziemy mogli ją odciąć. Będziemy musieli zabezpieczyć te okna, bo też kosztują majątek ponad trzydzieści parę tysięcy, z tego co mi wiadomo, więc też musimy je zabezpieczyć. No i to, co jest fajne w tym projekcie, że jest to nowoczesna stodoła, więc tutaj będzie dużo zabawy, bo musimy się zrównać z dachem.
Więc my jak robiliśmy konstrukcję dachu, to zrobiliśmy na dwadzieścia bodajże dwa centymetry, bo styropian jest dwudziestka i daliśmy dwa centymetry na ewentualny klej. Może grubo, może nie grubo, wiecie jak to jest. Może gdzieś tam wieniec jest wypchnięty, może coś tam jest, więc lepiej mieć więcej niż mniej. A będziemy mieć dużą poziomicę, to będziemy sprawdzać, czy, yy, czy ściana jest idealnie prościutka, czy musimy gdzieś nadłożyć. Chociaż my murowaliśmy, to nie powinno być problemów, ale tak jak mówię, jakby wieniec delikatnie wypchnęło, no to albo możecie troszeczkę ucieknąć z klejem i wtedy dołożycie z pięć worków na ścianę i nie widać tego, albo możecie dojść do wieńca, wyciąć styropianie, ale tu widzę po tym, że widzę po tym, że jest prosto, ale to mówię, to są doświadczenia życiowe, które nauczyły nas takich rzeczy, że lepiej jest mieć te dwa centymetry więcej, niż nie mieć tych dwóch centymetrów, bo wiecie jak jest. Jak później wam się okaże, że ktoś zrobi na grzebień, a u góry jest yy, no jakieś wypchnięcie, no to tu jest na grzebień, a tu jest styropian dwa centymetry mniejszy, ze względu na to, żeby się zmieściło. Rozumiecie, o czym mówię. No, dobra, na razie, cześć.